Dzień dobry, dzieciaczki kochane. Postanowiłem tym razem nagrać się, żebyśmy, żebyście mieli mnie okazję zobaczyć. Mam nadzieję, że wpadniecie na ten sam pomysł albo jakoś mi się pokażecie, nie wiem, na zdjęciach albo na Messengerze. Zachęcam do takiego kontaktu. No i co? Bardzo za wami tęsknię. Ostatni dzień wczoraj przygotowywałem dla was nową lekcję. Teraz nagrywam to, to jest dziś i dziś dostaniecie tą nową lekcję. Będziecie mogli sobie ją dzisiaj zrobić albo w najbliższych dniach, bo następna będzie za tydzień w czwartek. Bardzo Wam dziękuję za, za, za zrobienie ostatniej lekcji. Przyznam się, że zachowałem się trochę nie w porządku, bo zrobiłem kilka takich podchwytliwych pytań, ale muszę Was pocieszyć, że wszyscy dostali bardzo dobre oceny, a niektórzy nawet szóstki. Jeszcze ich w dzienniku nie ma, ale ja je w najbliższych dniach wpiszę. Dzisiaj lekcja już się zaczyna niespodzianką, bo gadam do Was i mnie widzicie. Natomiast będą też nowe elementy, a w zasadzie jeden element, który myślę, że Wam się bardzo spodoba. I zachęcam, żebyście wszystko zrobili tak, jak jest w poleceniach. Zrobiłem wszystko, żeby tym razem nie było pytań podchwytliwych. Raczej sobie z wszystkimi poradzicie. Nie ma pytania otwartego, więc jak zaznaczycie wszystkie odpowiedzi prawidłowo, to po zakończeniu zobaczycie swój wynik, który będzie no już rzeczywisty. Nie, nie będę nic już dodawał do tego wyniku, ponieważ pytania są jednokrotnego wyboru. <clears throat> To tyle. Mam nadzieję, że przyłożycie się do ostatniej części lekcji, bo w ostatniej części lekcji proszę Was, żebyście do mnie napisali, co myślicie o tych lekcjach, czy macie jakieś pomysły, czy chcielibyście, żeby coś do nich dodać. No i generalnie proszę napiszcie, co u Was, bo bardzo za Wami tęsknię.
I teraz mam taką propozycję, żebyśmy zaczęli tą lekcję tak jak zawsze zaczynamy lekcję w klasie. Czyli pierwsza rzecz, pomyśl, w jakiej intencji chciałbyś się teraz ze mną i z całą klasą pomodlić. Jest intencja? Okej. Dobra. To zaczynamy naszą lekcję modlitwą. Po modlitwie ja znikam, zostajecie sami z zadaniami. No i do następnego razu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W tych wszystkich intencjach waszych i tych, które są w sercach waszych rodziców, bliskich, yy, oczywiście za tą całą naszą sytuację, żebyśmy jak najszybciej mogli wrócić do szkoły, normalnie się spotykać i wspólnie się modlić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I o dobrą lekcję do Ducha Świętego. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To do pracy.